Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zrobimy sobie czytanie Masz Wiadomość. Zobaczmy, jaka wiadomość dzisiaj do Was tutaj chce dotrzeć. Ja, kochani, na wstępie oczywiście bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy stawiają mi kawki. Dziękuję z całego serca. Bardzo jestem za to wszystko wdzięczna i dopiski miłe, które piszecie z podziękowaniami. No bardzo mnie to wzrusza i bardzo, bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Nie robię tego zawsze na każdym czytaniu, ale na pewno mam to w głowie i jestem po prostu bardzo wdzięczna za to, że to robicie. Także dziękuję, kochani. Dobrze. To robimy wtedy czytanko. Masz wiadomość. Zobaczmy, jaka tutaj informacja do Was idzie. Zobaczmy. Dobra. No dobrze, kochani. 5 kart. Zobaczmy, co nas podzie talii. Główna energia tego czytania, główna sytuacja, główny problem. Trójka buław. No, wy, kochani, tutaj jesteście w gotowości do ruszenia gdzieś. Dla niektórych z Was planujecie może jakąś podróż i gdzieś się tutaj będziecie wybierać. No jest to karta, typowo karta brama, mówiąca o pójściu naprzód lub po prostu gotowości do tego. To może być też karta czekania na coś. Także może jakieś oczekiwanie tutaj, ale oczekiwanie takie, które mówi o tym ta karta, że coś się tu już tutaj niedługo będzie działo. Także to oczekiwanie dochodzi już końca i coś tutaj będzie się ruszało w temacie.
Także jeżeli czekacie tutaj na jakieś informacje, wiadomości, to coś tutaj może niedługo przyjść. To jest karta też mówiąca o tym, że poszerzają się Wam horyzonty, że zaczynacie dostrzegać jakieś możliwości na horyzoncie. Coś może po prostu wpadnie Wam coś do głowy, jakiś pomysł i zobaczycie wyjście z jakiejś sytuacji. Karta mówiąca o tym, że również, że mogę coś zmienić w moim życiu, mogę iść naprzód i czekam po prostu tylko na dobry moment, dobrą chwilę i coś tutaj zaraz ma zamiar się po prostu ruszyć. Widzicie po prostu jakąś możliwość na horyzoncie, coś tutaj, może jakiś plan. Widzicie po prostu, zaczynacie widzieć jakieś rozwiązanie czegoś i gotowość, żeby po prostu zacząć coś na nowo. Dobra. I patrzymy dalej. Król kielichów. Dla niektórych z Was widzicie po prostu na horyzoncie <laughs> takiego króla kielichów. Może ktoś tutaj pojawi się, jakiś tutaj pan z kielichem, <laughs> czy pani z kielichem uczuć. Osoba, która wyzna Wam jakieś może uczucia i Wy tutaj, mam wrażenie, stajecie do gotowości, aby te uczucia tutaj od tej osoby przyjąć. No i rycerz monet. Rycerz monet może mówić o tym, <clears throat> że ten król kielichów, albo to będą dwie osoby i tutaj jakaś jeszcze koło Was osoba jest, właśnie w postaci tego rycerza monet, ale też może być tak, że po prostu rycerz symbolizuje tutaj taką energię, która mówi o tym, że ten król przychodzi z jakąś wiadomością do Was, z jakimś po prostu czymś nowym, z tą monetą, którą ma w ręce rycerz, bo bardzo często rycerze to są posłannikami królów. On jest jego podwładnym i on po prostu niesie informacje lub niesie jakieś dobra, cokolwiek to jest, tutaj w Twoim kierunku, mam wrażenie. I dla Ciebie, nie wiem, może dostajesz jakąś wiadomość od tego króla. Ten król może być po prostu też jakąś osobą gdzieś tam w jakiejkolwiek instytucji, no po prostu jakiś mężczyzna. To może być też znak wodny, Także rak, skorpion, ryby. I on wysyła tego swojego posłańca tutaj z jakimś listem, z jakąś paczką, z jakimś prezentem, z czymkolwiek, czy z jakimś pomysłem, bo rycerz monet to też jest taki cel, takie pójście w stronę celu. I mam wrażenie, że ten król, on tutaj chce Wam coś przekazać i idzie do Was po prostu powoli. Statecznie. Ten koń tego rycerza monet, on jest zawsze spokojny. Innych rycerzy, te konie to są pokazane przeważnie w ruchu, a tutaj ten rycerz, on jest po prostu powolny, stateczny i mam wrażenie, że tutaj dla Ciebie się otwiera jakaś nowa możliwość. Może ten król tutaj właśnie wyjdzie z jakąś ofertą do Ciebie i no zobaczysz, że może bym w to chciał iść. Także no zobaczmy dalej. Karta siły. No, tak jakby coś tutaj przychodziło od tego króla i Wy właśnie nabieracie tutaj tej siły, mocy, żeby w to iść. Tak jakby jeszcze się zastanawiacie, jeszcze chcecie tego lwa tutaj w sobie ujarzmić, bo może macie jakieś sprzeczne uczucia, może Wam w duszy tutaj coś jest na tak, coś jest na nie i próbujecie tak jakby to okiełznać, ale no gotowość w Was jest i no zaraz zobaczymy, czy Wy ruszycie z tej bramy tutaj dalej, czy Wy nie ruszycie, czy Wy tutaj <laughs> dalej będziecie stać i nabierać jeszcze tej siły. Zaraz tutaj patrzymy dalej. Trójka kielichów i zobaczę ostatnią też i dziesiątka buław. Mam wrażenie, że Wy tutaj właśnie, że ten król, który tutaj z czymś chce do Was przyjść, z jakąś może ofertą, propozycją, czymkolwiek to jest, to dla Was to jest, mam wrażenie, trochę jakieś obciążające. No tutaj pokazała się trójka kielichów mówiąca o tym, że no tutaj jest jakieś zabawy, imprezy, towarzystwo, spotkanie, często jakieś randki, może on tutaj przychodzi z jakąś propozycją, ale dla Was ja mam wrażenie, że to jest trochę takie ciężkie, że Wy nie wiecie, czy tego chcecie, że może ten gość tutaj dla Was jest troszkę, czy gościuwa, no trochę taki balast, że tak jakby no walka sama ze sobą, tak jakby toczycie, za dużo Wam tego balastu gdzieś tutaj na głowie. Chyba te różdżki tutaj gdzieś będziecie już odkładać na bok, bo to Was może za dużo kosztuje. Dla niektórych, nie wszystkich, mówię, że tutaj gdzieś może jakieś osoby trzecie są, bo w trójce kielichów często gdzieś te osoby trzecie się pokazują, także może dlatego Wy też jeszcze stoicie i tak zastanawiacie się.
Ale tutaj no jakiś balast w związku z tym widzę. No może ten król jest tutaj zbyt namolny albo też zbyt powolny, bo przy tym rycerzu, no ten rycerz, on jest powolny, on idzie jak taka no ciamajda, że tak powiem, <laughs> trochę idzie i dojść nie może, a Wy może tutaj wypatrujecie i może też Wasza cierpliwość gdzieś tutaj już się kończy. I no trochę tutaj takiego balastu, jakby to taki trochę balast był dla Was. Dobra, tych kart nie dobieram, bo one są dla mnie, chociaż dobiorę rycerza, bo zobaczę, co on tam dla Was niesie. Może coś tutaj się pokaże. Król to jest dla mnie całkiem tutaj logiczny, nie muszę go w ogóle dopowiadać, ale dopowiem sobie rycerza. Z czym on tutaj idzie? Z dziesiątką mieczy. No, jak on idzie z dziesiątką mieczy, z taką informacją, dla niektórych z Was może być tak, że to jest ten rycerz inną osobą. Macie tutaj koło siebie dwie takie osoby i Wy, tutaj jest zakończona relacja z tym rycerzem. Może gdzieś był tutaj rycerz jakiś, monet. Tutaj zostało zakończone, bo dziesiątka mieczy bardzo często mówi po prostu o zakończeniu relacji, o zakończeniu związku definitywnym i może Wy dlatego właśnie tutaj te siły nabieracie i patrzycie już w stronę czegoś innego. Tak jakbyście odwracali się od tej sytuacji tutaj, co była i patrzycie w coś nowego tutaj, w jakieś może nowe flirty, nowe spotkania, nowe zabawy. No tutaj to na pewno nie jest łatwe, jest obciążające. Dobra, ja zobaczę sobie tą trójkę kielichów. Szóstka kielichów. No też poczucie takiego bezpieczeństwa, poczucie zadowolenia, bliskości, bratniej duszy. No może tutaj jakaś relacja się skończyła jedna i tutaj ktoś nowy po prostu się na tym horyzoncie pokazał. No ta karta no jest kartą bramą i zawsze dla mnie tutaj ta osoba na tej karcie patrzy, co nowego na horyzoncie. Tak jakby no jest gotowa, żeby to, co pojawi się, żeby w to ruszyć. Nabiera siły i mocy i może ktoś po prostu, ten król, może to jest osoba z przeszłości, która proponuje Wam nagle randkę i tak wypatrujecie, nie wiecie, bo to jest jakimś też balastem i nie wiecie, co z tym zrobić. Zaraz tutaj dopowiem tą kartę. Zobaczymy, co to za balast.
Sprawiedliwość. No. Wy podejmujecie decyzję, że po prostu odkładacie te różdżki, że nie chcecie tego balastu, że to już macie dosyć, że wystarczy. Coś tam może nosiliście jakieś trudy i tutaj przychodzi postanowienie, że ja to kończę, że równowaga musi być, że działam uczciwie, coś może tutaj zakańczam i tutaj coś nowego się pojawia i tutaj ta gotowość Was jest, jak najbardziej. Dobra, dopowiadam sobie wtedy ten tutaj rząd środkowy. Tak. Dwójka buław. No planujecie, jesteście trochę może na rozdrożu i tak do końca może nie wiecie w tą czy we w tą, ale Wy robicie jakieś plany już na przyszłość. Nie jesteście jeszcze, mam nadzieję, no od tych planów tak naprawdę gdzieś tam gotowość może jest, ale też może tak być, że te karty mi się tak pokazały, że Wy już może gotowi byliście i chcieliście coś brać, ale stwierdzacie, że trzeba nabrać siły, trzeba coś przemyśleć, lepiej zorganizować, zaplanować i wtedy dopiero w to iść. Cokolwiek to tutaj będzie. Także jakaś tutaj nowa droga, jakiś nowy cel na horyzoncie tutaj się pojawia. Mi się wydaje, że związany z tym królem kielichów, z szóstką kielichów, trójką kielichów, z uczuciami, z osobą, która wraca gdzieś może z przyszłości. Jeśli nie, no to nowa osoba, ale osoba taka, przy której czujecie się po prostu jak w domu i macie takie miłe, ciepłe uczucia po prostu do tej osoby. To też nie musi być partner, to może być przyjaciel dobry. Także coś to takiego może być. Dobra. Zobaczmy, co Wam tarot tutaj radzi. Siódemka kielichów i gwiazda. Wybierz w końcu coś. Wybierz w końcu coś i ufaj w to, że podejmiesz dobry wybór, że wybierzesz dobrze, wierz trochę w siebie, no bo karta gwiazda mówi o ufności też, o wierze w tym, że będzie dobrze. I siódemka, która mówi o wyborach i to nie są łatwe wybory, także po prostu stań nad tymi kielichami i wybierz, bo i miej po prostu przy tym wiarę w to, że to będzie dobre, że potrafisz tego wyboru dokonać właściwego. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że tutaj zagrało z kimś. Jeśli tak, to chociaż krótko coś napiszcie. Oczywiście, jeśli możecie. No dobra, to by było na tyle. Ja Was zapraszam serdecznie do kolejnych czytań.